Cześć kochani! Dzisiaj zaśpiewamy piosenkę o nutkach. Zobaczymy, kto ją pamięta, w szczególności z grupy Starszaki. Zaczynamy! Do przedszkola wpadły nutki. Wszystkie miały czarne butki, czarne szelki i czapeczki. I skakały jak piłeczki. Ta wysoko, tamta nisko, ta z plecakiem, ta z walizką. Roztańczone nutki trzy, do, re, mi, nutki trzy. Kto pamiętał do? Poprosiły o mieszkanie w dużym czarnym fortepianie. I biegały i skakały po klawiszach czarno-białych. Jak? Ta wysoko, tamta nisko, ta z plecakiem, ta z walizką. Roztańczone nutki trzy, do, re, mi, nutki trzy. To teraz przypomnijmy sobie, kochani, jak nazywały się te nutki. Największa z nich to była cała nuta. Cała, ona była duża, taka jak jajeczko. Całą nutę mogliśmy podzielić na mniejsze, które nazywały się pół nuty. Pokazywałam Wam jeszcze ćwierć nuty i ósemki, ale dzisiaj będziemy się bawić tylko z całą i z półnutą. Cała nutka. Możemy ją podzielić na dwie połóweczki. Dobrze? To teraz położę przy stoliku przed sobą te nutki i przybliżymy tutaj, żebyście wszystko widzieli. Chodźcie, chodźcie bliżej. Całą nutkę możemy podzielić na małe cząsteczki. Tak jak tutaj mam całe kółko i mogę je rozdzielić na dwa kawałki. Zobaczcie. Widzicie? Dzielimy je na dwie połóweczki. Było całe, są dwa kawałki mniejsze. Mam też tu jabłko. Zobaczcie, przesunę, żeby na razie nam się nie myliło. Jest calutkie. Mogę je przekroić I z całego jabłka zrobią mi się dwie mniejsze połóweczki, którymi mogę się z kimś podzielić. Tak jak tutaj. Była cała nutka, całe i podzieliliśmy na dwie mniejsze części. Do zobaczenia!